Witam wszystkich w kolejnych częściach poradnika Gothic Mroczne Tajemnice. Dzisiaj zajmiemy się questem do wody. W tym celu musimy się udać do magów wody, czyli do nowego obozu. Ja się teleportnę do kopalni i z kopalni dojdę do obozu. Okroję filmik, żeby było szybciej. Jesteśmy już pod nowym obozem. Jeszcze zapiszę grę i ruszamy do przodu.
Kiedyś takie sprawy...
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty. Mądre.
Hej, w ten...
Jeszcze nas zaczepi tutaj on.
Tak się...
Trzeba będzie go rozwalić.
Spokojnie. No i po walce!
Tego drugiego też.
Facet ma już dość!
Dobra, to lecimy do przodu.
Chcesz przejść?
A sp...
Tak, chcę przejść.
Uważaj na...
Si. <clears throat> Co to, jakaś strzała? Ktoś we mnie strzelał? Nie. Jakiś bóg musiał być. Dobra. Jesteśmy już w nowym obozie. Pokażę wam dokładnie, gdzie znajdują się dwa przedmioty z trzech, które musimy zdobyć. Ale najpierw pójdziemy porozmawiać z magami wody. Oczywiście ja nie mam wstępu do na samą górę, więc będę musiał na, na bugu wejść tam.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Żadnych cheatów to nie, nie będzie pokazanych.
Powinieneś wierzyć we wszystko. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej. Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. To się już więcej nie powtórzy. Pewnie masz rację.
To nie mój problem.
Lepiej się do tego nie mieszać. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Dobra, nie ma nic ciekawego u niego. To idziemy na górę.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
To nie było zbyt mądre.
Tutaj pokażę wam buga tego.
Zawsze to...
Jeśli szukasz...
Czyli wyjmujemy mieczyk.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Zobaczę, czy dostanę od niego jakieś informacje.
Odłóż to, albo dostaniesz.
Nie mam żadnych. Jak będziecie mogli wejść normalnie, czyli dołączycie do magów
Kto nie chce słuchać, musi poczuć.
Kim jest?
wody czy tam najemników, to wtedy będziecie mogli z nimi pogadać.
Nazywam się.
Dadzą wam kilka wskazówek, a
Zawsze to samo.
tak musimy sobie radzić sami.
Co ty tu robisz?
Pierwsza księga, czyli tajemne zapiski Saturasa, znajdują się na dole, pod mostem w skrzyni.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. Ludzie zawsze gadają.
Trzeba znać kod, oczywiście ja do tej skrzyni nie pamiętam, ale jest prosty.
Lepiej się do
Jak widać, dużo kasy, bryłek rudy.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Zgarniamy i są zapiski. Możemy przeczytać, ale nie musimy.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Ja przeczytam, żebyście zobaczyli mniej więcej.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Jest.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Bla, bla, bla.
To się już więcej nie powtórzy. Ludzie zawsze gadają.
Dobra, idziemy dalej.
To nie mój problem.
Kolejna księga znajduje się w bibliotece, też tutaj, magów wody. Także dwa itemy w minutę możemy zdobyć, nad trzecim trochę się będzie trzeba pomęczyć. A i radzę wam przed wyjściem zapisać grę, bo u niektórych może być tak, że Saturas do nich, do was zagada i zabierze wasze przedmioty już bez możliwości odzyskania, także lepiej zapisać. Ja zobaczę, czy ze mną zagada, no widać, zajęty czytaniem swoich pornoli był. Teraz idziemy do biblioteki.
Wiedziałem, że będą kłopoty.
Księga znajduje się pod stołem, z drugiej strony, o widać, dziwna księga.
<clears throat> Podnosimy i czytamy, co to tam jest. Dobra. Idziemy dalej.
Teraz w jego skórze.
Trzeci przedmiot znajduje się niedaleko zatopionej wieży Xardasa, na takim płaskowyżu. Oczywiście ja w następnym odcinku do tego dojdziemy.